Siema, dzisiaj wykop pod, pod kabel do fotowoltaiki. Jakieś sto trzydzieści metrów do przekopania. Jest ze mną gospodarz, bo e, firma montująca jeszcze nie, nie przyjechała. Mają przyjechać tak koło, koło godziny dziesiątej, jedenastej. O, to myślę, że spokojnie, bo tu mięciutko na razie to.
A tam przejeździe zobaczymy, jak tam będzie, nie? No powinno być ogólnie dobrze.
Bo wolę zacząć z tej strony, bo oni może w międzyczasie przyjadą, to tam będą pilnować, żeby tego przewodu nie uszkodzić, nie? Się przydadzą do czegoś. Bo tak to przyjadą na gotowe tylko i...
Tak. Teraz to nar narobili kopareczek, nie? Różnych.
Jest tego. I to dużo, wie pan, na dofinansowanie, bo to na tą działalność pozarolniczą się podawali. No w sumie też sam skorzystałem z tego, nie?
Ile takie ze dwieście?
Nie, z, w sumie powiem panu tak, koparka, te trzy łyżki, mam młot do kucia, wiertnicę. Ten zestaw prawie dwieście tysięcy, nie?
No mówię, tylko no.
Bo tak to sama tam koparka bez wiertnicy i bez młota, no to taniej, nie? Bo yy, to było dość, też dość drogie.
No to jak już bić, to już bić wszystko, nie?
No jak brać to wszystko, tylko tam z młota to powiem panu rzadko korzystam, bo yy, sworznie dostają, nie? A jak już to stawka też musi być. Powiem panu tak, za mniej niż dwieście pięćdziesiąt złotych nie kuję za godzinę, bo szkoda koparki.
Jak się kopie,
Nie, bo jeszcze olej nie rozgrzany, a, a było na minusie w nocy to.
Pan niedaleko tych borówek gdzieś mieszka? To płoty są to.
Yy, a, co borówki mają?
No.
No niedaleko tam.
Nie wiem pan po ile teraz to, to jest na sadzonka.
Nie wiem, nie, nie, nie orientuję się, nie powiem panu.
Ja tego sadził nie będę, ale dla siebie tak warto by było wsadzić, tak. Się mieszka na wsi, nie? To...
Nie, nie, nie powiem panu, bo nie wiem, w jakiej cenie teraz oni to tam sprzedają. No tu u pana to mokro chociaż, bo tam u nas to sucho tak w ziemi, że
Wie pan co? No to teraz, teraz po tym deszczyku trochę. No tak to...
jak,
To słabo wychodzi.
jak już tam w polu zaczęli co niektórzy robić, to tam jeden kurz na polu. Co tu początek marca, nie?
Napadać od niedzieli. Od niedzieli ma padać.
No, tylko żeby nie, nie było tak, że wie pan, spadnie taki obfity, wszystko spłynie i nic poza tym, nie?
Tak.
Żeby to sobie tak popadało tak ze dwa dni i nie było śniegu w zimę.
Przede wszystkim nie ma śniegu w zimę, nie? To jest podstawa, nie?
A tu z roku na rok się zapowiada, że to coraz mniej tego śniegu.
Wie pan co? Przyjdzie czas, to będzie kurwa za mokro.
Tak, i będą ludzie będą narzekać, że o Jezu, ile wody.
Słyszy pan, o, jak to jest w niektórych miejscach, we Włoszech czy coś, o jedna strona suszy, druga kurde powódź. A co to?
Ta, to. Człowiek nie ma na to wpływu, to.
O to chodzi. A to tak to jest. Chyba to tam chyba trochę słabsze ziemię, nie? Zależy gdzie, nie?
Zależy gdzie to tam.
Bo widzę, że kukurydza też rośnie, nie? Że tak.
Nie no mają, bo tam mają, sąsiedzi mają to rzepak, rzepak to normalnie im tam i kukurydza, wszystko. Co nie zasieją, to jest.
To jest.
A jak nie, to więcej trochę nawozu i też urośnie. Znaczy oni to dużo y, leją te yy, gnojowicy, nie?
Komornika.
Bo oni tam mają, trzymają, trzymają świnie, to mają co lać w to pole. Tu coś może iść, czy niekoniecznie?
Co? Nie tam. Korzyć najwyżej trzeba. Wie pan co? Tu.
Bo coś mi, coś tu jest.
Może złoto jakieś.
W tym miejscu jakby pan mógł szpadlem tak, od, chociaż zobaczyć, co to jest, bo nie wiem, czy tu szarpać się z tym, czy... Bliżej trochę w moją stronę jeszcze. Czy to kamień, czy to korzeń, bo... A, dobra. Jakiś gruz.
No.
Lepiej sprawdzić, bo to nie wiadomo czasami.
Szkoda, że nie...
Parę razy, powiem panu, miałem tak, że kopałem. Gospodarz mówi, że kop, nic nie ma, nie? Jebut jakiś przewód przerwany, prądu nie ma. Mówi, o kurwa, zapomniałem.
Tutaj prądu na pewno nie ma.
A few moments later.
Można przesunąć.
Nie?
Tak, może pan przesuwać. Dobra, i z tamtej strony jeszcze. Z tej strony. No, uwaga.
Już odkopałem kabel.
Nie był głęboko.
Że płyciutko, kurwa.
No, dlatego ja wolę zostawić, bo to tam łyżką z... jeszcze jakbym zębów nie miał, to jeszcze w miarę to idzie wyczuć, a jak zęby są, to zęby wejdą, a...
No. No. Dobra. Dobra.
O! Na szpadel!
No ty.
Jak może pan go przesunąć tak jak był, bo teraz jadę w tą stronę już. Dobrze jest.
Tutaj niech pan się pakuje w ruchu, dobra?
Dobra, dobra, dobra.
No dobrze, że te w nocy są te przymrozki jeszcze, nie? Tak trochę trzymuje to to wszystko.
No ale to...
Jedno trochę dobrze, drugie trochę mrozi, nie?
Na zboża to niekoniecznie chyba tam im.
Bo jak nie ma śniegu?
Nie ma śniegu, to ten...
Przeważnie rzepaki, nie?
Jeszcze jak jest wiatr, nie? Jakaś chyba kubka z kamieniami była.
Albo jakiś mokry, mok, mokra dziura tu była.
Tak?
Może ktoś tam sypał kiedyś.
Prawdopodobnie u mnie na łące są yy, kiedyś, że była ta żyła i ten dziedzic wykopały, żeby stawy napełnić wodą. I że szła przez park tu woda z tego źródła. I że teraz kamieniem jest to zasypane, nie?
Yy,
I tam w jednym miejscu wykopałem trochę kamieni, kurwa, na łące. Jako pługiem wziąłem.
powiem panu, że u sąsiada na polu taki kamień mieli. No i co orali, to i tamten kamień przeszkadzał. No i któregoś tam razu sąsiad się wkurwił, wziął szpadel, mówi, pójdzie go trochę obkopać. Obkopał na metr w głąb i go zasypał z powrotem.
No jeszcze był.
Jeszcze był, to taki kamor, nie wiem, czy to taką wielką koparką by to wyciągnął. Dały se spokój i go zostawiły.
A i koparką próbował później?
Nie, nie próbował nawet tam. Jakiś taki głaz wielki, że dali se spokój, zostawili to.
Potrzebna to pana? No to tak.
Od siedzenia mi. Nie, to wyrzuci pan, bo to w smarze już się wróciło to.
Siedzenie. No, to teraz można iść ciepło, to jak tutaj, nie?
Tu, słucham?
sześćdziesiąt centymetrów gdzieś.
Też trochę głębiej.
No bo bracie, jak ty, pan mówi tą kostkę kiedy w przyszłości.
Dobra, nie ma. Jakby to kostka czy co, to lepiej ciut głębiej, nie ma problemu. To jak tam pan chce, to
No to wie pan, różnie bywa, nie? Za płytko to później będzie dupa z tego, nie? Jak to pan mówi, dziesięć centymetrów nie zbawi,
nie zbawi, a...
a pomóc może.
Da, bo to później kostkę to przeważnie co tam na pięćdziesiąt korytują. A nawet powiem panu tak, nawet jakby tu pan sobie pomierzył od ściany, gdzie kabel, ile tak mniej więcej idzie jakieś zdjęcia, to i tak gdzieś to się zapomni, gdzieś to zginie i się nie znajdzie.
Tu został nam taki odcinek między budynkami, to jest trochę ciasno. Yy...
Trzeba będzie uważać na tą dziurę, nie? Chuj wie, jak tutaj, chyba tutaj nie idzie ciekawe, no.
Dobra, przesunie się pan trochę.
Dobra, do siebie. Do tyłu niech pan jeszcze cofnie. Dobra.
Tam przechodzę?
Tyle jest od tego. Może prąd wyłączyć, co?
Może pan wyłączyć na wszelki wypadek. Jak jest możliwość, to...
No czekaj, to moment, niech niech tam wejdzie i wyłączy.
No i co, jestem już tu na etapie zasypywania. Z tej strony na gotowo. Jak zasypę, to przestawiam się tam, muszę przejechać dookoła domu i wykopać tam jest ze dwadzieścia metrów może. To też trochę będzie zabawy, bo tam są yy, przewody w ziemi, też dokładnie, dokładnie jak one idą, ale to jakoś tam sobie poradzimy. A firma od y, fotowoltaiki, monterzy jeszcze nie przyjechali. Coś im się, y, coś im się schodzi.
No to jeszcze taki kawałeczek mam polemieszem, a później to już staram się łyżką zasypywać. O kur...
A taki był ładny, amerykański, szkoda.
Ale odjebałem. Łyżki nie za... Aj, Boże, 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 kochany. Oj, to wszystko z pośpiechu. Pierwszy raz taką sytua- sytuację mam, że kurde, łyżki nie, nie zabezpieczyłem. Ale to wszystko pośpiech. Nieźle bym zasypywał. No to puszczę timelapsa chyba.
No i co, już za-, zasypuję, ale w GoPro bateria mi się rozładowała i yy, muszę na telefonie. No i tak to wygląda, tam już jest w miarę tak porównane, tu jeszcze mi zostało do zasypania. Tamtej części wykopu nie nagrałem, bo mi GoPro padło. I także no tak to wygląda, także do następnego.